Cześć. Zapytacie, ile jest warta noga dla fizjoterapeuty? Jeszcze kilka miesięcy temu nie odpowiedziałabym Wam na to pytanie, bo nie umiem. Ile jest dla kogoś warte zdrowie i to, żeby prawidłowo funkcjonował? Nie wiem. Ale znam kogoś, kto wie. Ubezpieczalnia wie najlepiej. Wczoraj dostałam informację, decyzję od ubezpieczalni, która już wyceniła moją nogę na wartość motocykla. Stwierdzili, że mam umiarkowany ból po operacji. Nie wiem na jakiej podstawie, bo tak naprawdę nie było badania. Badanie chyba odbyło się zaocznie. Wycenili moją nogę, stwierdzili, że zakończyłam leczenie. Nie biorą pod uwagę następstw, czy będę jeszcze w gipsie. Przecież na dobrą sprawę kontrolę mam dopiero 16 października. Oni już wiedzą. Oni już wiedzą, że mogę się poruszać o własnych siłach. Oni już wiedzą, że nie potrzebuję żadnych zakupów, żeby mi ktoś robił. Mogę jeździć samochodem nawet. Taka jestem cudownie zdrowa. To jest chyba śmiech. Śmiech w tej decyzji, ale śmiech przez łzy. Jak można człowieka w ten sposób potraktować? Jak można przeprowadzić badanie, nie widząc kogoś? Jak można ocenić jego sprawność na chwilę obecną, kiedy nawet leczenie się jeszcze nie zakończyło? Jest to żenujące, tak naprawdę nadaje się tylko i wyłącznie do telewizji. Za chwilę usiądę i będę pisała papierologię i oświadczenia do każdej wizyty lekarskiej, którą odbyłam prywatnie, bo mam do tego prawo, bo to jest moje zdrowie i ja chcę chodzić. Więc zasięgam porad różnych ortopedów i traumatologów. Będę pisała oświadczenie, dlaczego kupiłam sobie leki przeciwgrzybicze, kiedy brałam antybiotyki. Będę pisała oświadczenia do rachunków za parkingi. Jest to żenujące, naprawdę. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy ktoś by się zdecydował na takie pieniądze i uznał, że sprawa jest zakończona. Ja się codziennie zastanawiam, czy będę w stanie normalnie chodzić. Codziennie się zastanawiam też, czy będę w stanie pracować tak, jak pracowałam wcześniej. I naprawiać ludzi, zanim naprawię siebie.
Dzisiaj jest przykry dzień, bo w dniu dzisiejszym mój kolega, który również jeździł ze mną w grupie motocyklowej i był u mnie chyba jeszcze z tydzień temu na odwiedzinach, przyjechał do mnie z kolegą i z koleżanką do szpitala w Otwocku, kiedy ja leżałam pogruchotana po operacji. Miał wypadek. Wypadek motocyklowy. Rok temu też miał wypadek, ale na torze poobijał się tylko i raz oszukał śmierć. Ale dziś mu się już nie udało. Nie miał tyle szczęścia. Czeka mnie pogrzeb w najbliższym czasie, bo nie wyobrażam sobie na niego nie pójść. Powiem wam, że do dzisiejszego dnia chyba, dopóki się nie dowiedziałam o jego śmierci, myślałam, że tak. Myślę, że wsiądę. Ale w dniu dzisiejszym raczej się już nie będę zastanawiać i odpowiedź będzie prosta. Pozdrawiam.